Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa serdecznie prosto z krakowskiego klubu Żaczek. Ja nazywam się Przemysław mau5son Jelonek, a tuż wokół mnie siedzi pewien zespół, który na pewno doskonale znacie. Zespół, który gra muzykę z pogranicza nu metalu i rocka alternatywnego, który właśnie w tym roku rozpoczął swoją trasę promującą e, dotychczas wydaną płytę. Panie i panowie, przed wami zespół Wirefall w składzie.
Koniu, siema.
Mati, dzień dobry.
Tomek?
D J Mister Ons.
Paweł.
Darek.
Pierwsze pytanie na wstępie. Jak się czujecie, jakie macie samopoczucie przed dzisiejszym koncertem w krakowskim klubie Żaczek? Czy któryś z was był tu już wcześniej? Czy to jest wasz pierwszy raz w tym miejscu? Jak to u was wygląda?
Ja, ja tu byłem dwadzieścia lat temu na koncercie Ostrego kiedyś, ale nie pamiętałem za dużo. A dzisiaj też nie będę pamiętał. <laughs>
Ja byłem na termach krakowskich przed chwilą i pani Roxana poprowadziła zajebisty seans z Witkami, który mnie bardzo zrelaksował i jestem gotowy i zajarany.
Ogólnie nastawienie bardzo spoko. Gramy pierwszy raz w Żaczku. Już nam się bardzo podoba. Myślę, że będzie tylko lepiej.
Oczywiście. Nastawienie coraz lepsze. Tak jest, tak jest.
Tak jest, wyrażam zgodę.
Czy po tym, jak wygraliście w konkurs Antyradia, czy kiedy dostaliście takiego kolejnego zastrzyku popularności, czy poczuliście w ogóle taki stres, że okej, jesteśmy coraz bardziej popularni, to już jest większe ryzyko i czy w ogóle takie okej, spoko, my gramy to samo, co robimy to samo, co było i po prostu...
Wiesz, dokładnie tak. My podeszliśmy do tego antyfestu tak totalnie na luzie. Na duży plus jest to, że yy, grało nas antyradio, wiesz, pięć razy dziennie. To jednak robi robotę i dużo ludzi nas przez to poznało. E, więc to jest taki duży, duży naprawdę plus.
Wiesz, telewizje śniadaniowe i tak dalej.
E, no, no ale widzisz, y, dzisiaj mamy już kolejny wywiad, później będzie kolejny i tak dalej, i tak dalej. I ci ludzie się gdzieś tam gromadzą, więc to jest jak najbardziej no, duży plus. To, to nam dało wygranie chyba antyfestu.
My ogólnie bardzo mało mamy okazję rozmawiać z innymi ludźmi poza osobami z naszego grona, więc każda taka okazja, bardzo wam dziękujemy, naprawdę bardzo, bardzo wam dziękujemy. To jest fajne, móc porozmawiać z kimś innym. Tak. Tak. Wujo, potwierdź, potwierdź, to jest ważne.
Tak.
<laughs> Okej, w tamtym roku powiedzieliście, że ma wyjść album remiksowy e, prosto od D J-a mister Onsa, całej płyty Retina, która, przypominamy, została wydana w minionym roku. Czy z tego projektu coś jeszcze będzie?
Pomidor.
Kurczę, ciężko powiedzieć. Pom- pomidor. Uh, D J Mysterions, you did a couple of uh, remixes, but we are still waiting for, for, for something to come up. But uh, I'm giving you a mic.
Yeah, uh, I'm working on it. Eight out of twelve tracks are uh, ready, mixed and mastered. So the plan is to start releasing soon a few of them and give me some time more to remix the rest four, and we can remix the, the release the whole remixed album.
Tomek, pytanie do ciebie będzie. Czy playlista dla kochanego Mateusza jest dedykowana Augustynowi?
O kurde. A, ale znalazłeś takie na Spotify'u? Czy coś, tak? Bo ja Mateuszowi nagrałem, e, zrobiłem mu playlistę na Spotify'u, żeby słuchał tych kawałków, kurde, bo on nigdy nie... Wiesz, idziemy gdzieś na wywiad do radia, pytają go, kto to jest Phil Discorna, a on, kurde, nie mam pojęcia, o co chodzi, nie, wiesz.
Ale przetłumacz...
E, więc mu trochę, trochę mu zrobiłem, ale...
Daj mi jeden dobry powód, dla którego muszę się edukować jakby w tej materii.
No. A nie musisz. E, rozwój osobisty.
No, ale ja wolę medytować, stary, chodzić na ściankę, ćwiczyć, medytować, yy, stary, grać na pianinie, whatever, nie, na skrzypcach, stary,
Na skrzypcach, na wiolonczeli.
Flet.
układać kostki Rubika, stary, flet poprzeczny, takie rzeczy mi się przydają, no.
Flet inny.
Prawo jazdy kategorii E.
Tak. E, ogólnie ten wywiad jest e, robiony w bardzo luźnej atmosferze, ponieważ z Przemkiem już się znamy, jesteśmy już trochę obyci z wywiadami, więc y, pozwolimy sobie na więcej żartów. A, jeszcze wracając do, do płyt i w ogóle, to my weszliśmy teraz do studia i zaczynamy nagrywać nowe piosenki.
Właśnie, a propos Augustyn, czy nadal robisz bity za kryptowaluty?
Tak, tak, zdecydowanie. Jeżeli ktoś chce, bit, chce mi zapłacić Solaną, albo Cardano, albo Bitcoinem, albo E T H, to może być.
Ja zrobię taniej, gorzej.
Szybciej.
I czy Jarek Baran w końcu pozwolił ci zrobić breakdown któregoś utworów z Wirefall do twojej serii miksu i masteringów?
Jarek Baran właśnie mi pisze w tym momencie, patrzcie, patrz, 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 Jarek pisze, co pisze? O której gracie? dwudziesta trzydzieści git, będę.
Żebyś wiedział, kiedy wyłączyć radio.
Konrad, do ciebie pytanie. Czy jest jakiś kawałek hip-hopowy polski, który mógłbyś polecić świeżakowy? Bo jak dobrze wiemy, też lubisz słuchać bardzo dużo polskiego hip-hopu.
Tak, szczególnie bardzo lubię y, takiego y, coraz bardziej znanego artystę, Space Cat Augustyn, nie wiem, czy kojarzycie. Y, ogólnie taki kawałek z Porsche, ale, ale kawałek z Porsche Turbo, który powinnaś sobie kupić ty osobo.
Jakiś P.
Osoba słuchająca.
Gorąco polecam, super banger.
Jak dzielisz granie z Wirefall z graniem w zespole Omamy?
No daję radę, daję radę.
Ale to Gaja dzisiaj świetnie grała na perkusji. Myślę, że mamy...
Tak, moja córka gra na perkusji, dzisiaj była z nami na soundchecku. Zagrała o wiele lepiej od Pawła.
Tak.
Przyjedzie zaraz z moją żoną, więc Paweł może iść grać w Omamach.
Gaja ma sześć lat? siedem?
Siedem, no.
siedem, no tak.
Tak. Ogarnia.
Czyli już od trzech lat lepiej niż wujo.
Tak.
D J Mister Ons, what is your favorite remix uh, or mashup that you've made? Because you made a lot of these tracks in your past, and also your remix to Havana by Camila Cabello was kind of popular at the time.
Was it? Uh, so, uh, I remixed, as I said, eight tracks already. I think S P F is one of my favorite. Has more, uh, like abstract hip-hop, trip-hop style. You're gonna listen to it soon. I hope you will enjoy them.
And also speaking about Kraków, is that true that you were a D J at the Diversity Rock Opera?
Yes, it was back in two thousand fifteen maybe. It was my first concert with a live band. We made a cover of, uh, cover of a cover from, uh, Korn, Word Up. So yeah, it was the first time I played with a rock band together as a D J.
Mówiąc też o tym, e, że weszliście już wcześniej do studia, kiedy usłyszymy jakiś nowy materiał?
Musimy sprzedać dzisiaj koszulek za sześć tysięcy, żeby zapłacić Jarkowi. A jak nie, to... Yy, albo tak, albo puścimy z komórki wersje, które nagrywałem na y, tym Focusrite w domu.
Ty, ale słuchaj.
Albo sześć tysięcy i mamy porządek.
Albo sześć tysięcy i będzie dobry kawałek jeden.
Albo Przemek, ty znajdziesz jakieś brudy na Jarka Barana i wtedy będziemy go szantażować, będziemy mieć za darmo.
Ale Przemek, Przem, Przemek redaktor jest bardzo dobrym redaktorem, bo wynajduje takie rzeczy, że...
Jest. Wynajduję dobre ten...
I to są fajne wywiady. Wiesz, nie, nie przechodzimy do, znowu na wywiad i śledztwem, skąd się wzięła nazwa Wirefall?
Tak, to są fajne wywiady. A jak no?
Wiesz, kurde, idziemy do radia tu, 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 tu i wszyscy, skąd się wzięła nazwa Wirefall?
Otóż są nasze piosenki. To samo, jak jeden mąż, nie?
Kurde, dwadzieścia razy już to mówiłem, nie? Znikąd się wzięła.
Hey, hey Siri, <laughs> write me... Hey Siri, podaj przykładowe pytania na wywiad, to jest ten vibe.
Skąd wzięła się nazwa zespołu Wirefall?
Dokładnie, a, a Przemek przychodzi przygotowany i zadaje takie pytanie, że nas zagina mocno.
Mhm. Skąd wziął się zespół Wirefall?
Z biedy.
Z biedy.
Dobra. Okay. Najgorsza miejscowość w Polsce.
Wow.
Jeśli to będzie publikowane, ja nie chcę sobie akurat w tej miejscowości narobić wrogów. Dziękuję, odmawiam.
A, Hell.
Zakopane.
Wow.
A dlaczego?
Bo teraz mi każą zapłacić dwadzieścia złotych za to, że powiedziałem nazwę miasta, nie?
A zdjęcie z misiem robiłeś?
<laughs> No nie ma tak, nie ma tak.
To nie ma tak.
Worst city in Poland.
Worst?
Worst.
Man, there are only nice cities in Poland.
When you compare it to Greece, yeah, it's all, always nice.
Okay, then wor- the worst city in Greece.
No, man, there is no such a thing. But in Poland, I love Łódź.
Okay. <laughs>
Wszędzie jest. Co ty?
Też kocham Łódź.
I pytanie, które też się już pojawiło w tamtym roku, ale wolę też jej zadać w tym roku. Ulubiony utwór z albumu Retina.
S P F. <laughs> For reasons that will forever remain an inside joke, but seriously, f that riff.
E, Beautiful Beast, ponieważ napisałem go po rozstaniu z byłą niedoszłą i był super wyrzutem emocji.
Uh, love Sex.
Ale nie tytuł piosenki, jaki lubisz.
A, e, soy sauce. <laughs> Love Sex and Rock and Roll.
Uh, soy sauce.
Oczy zielone, Zenka Martyniuka.
Ej, ja w ogóle, ja w ogóle chciałem zaznaczyć, że Chat G P T zrobił lepsze pytania na wywiad niż większość wywiadów, które przeprowadzamy. Jakby, no stary, zobacz to. Nu Metal przeżywa swój renesans. Jakie zespoły były dla was inspiracją i co, do, y, co dodajecie od siebie od tego gatunku?
O Jezu.
E, dla nas były, inspiracją były bracia Figofagot.
That's not bad.
Tak.
Nocny Kochanek!
E, e, <laughs> e, mam nadzieję, że się spotkamy z nimi na scenie w tym roku. O.
Ich troje. O, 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 tak.
Jaki był twój ulubiony utwór z albumu Retina?
To, co on powiedział.
No, mamy podobne upodobania, tak, tak, tak. Rozpoznałem cię po znaku, rozpoznałem.
Czy Paweł i Darek są potajemnie braćmi?
Nie, nie.
Kochankami.
Miałeś, miałeś nie mówić, ej.
Jak jeździmy gdzieś na tury, to zawsze biorą pokój razem.
Oby osoba pokój. Tak, tak, tak. A ja biorę kamerę. Tak, zapełniliśmy żaczek, dziękuję.
Okej. E, I ostatnie pytanie e, przede wszystkim, dlaczego ludzie powinni słuchać Wirefall?
Yy, inshallah.
Nie powinni.
Powinni, Bóg tak chciał.
Nie, no, aha. I...
Deus Vult.
Ej, było, by, by, było dwójka ziom, ziomków z Libanonu, y, którym na naszym koncercie i powiedziałem im coś właśnie, że inshallah, a oni...
Otóż to. Otóż to. Otóż to. Mam jeszcze jedną odpowiedź.
Tak.
Yy, dlatego, że dzisiaj w Żaczku yy, Slipknot ani Limp Bizkit nie grają.
<laughs>
E, o kurde, ciężko mi teraz powiedzieć. E,
Bo zbieram na Porsche.
O, to też.
ale
To
O, i to jest
drugie,
po trzecie.
tak.
ale na drugie.
Tak.
<laughs>
<laughs> Znaczy ja na pierwsze.
To ja na drugie.
No to... <laughs>
<laughs> To jest twój problem, że na pierwsze.
Dobra, to jest Macan, no stary, no Porsche z rzędową czwórką.
Nie, moja, moja żona jeździ Porsche, tak.
No jeździ.
Mister Ons, why should people care about Wirefall?
Do they care? <laughs> uh,
No, why should they?
Why should they?
why should they? No. Well, we play good, we make good show. Come and see us.
We're beautiful people.
Handsome.
Wiecie co, e, tak naprawdę dlaczego?
I'm looking for a girlfriend.
Jak, jak widzicie po te, jak wy widzicie, widzicie po tym wywiadzie, my y, w ogóle się nie spinamy, nie? Dlaczego? Właśnie, bo chyba jesteśmy autentyczni i, i ro, gramy to, co lubimy.
Gramy, gramy, gramy naprawdę to, co nam daje mega... Gramy naprawdę to, co nam daje mega frajdę z grania. To, to nie, nie jest tak, że wybraliśmy sobie gatunek muzyki, który teraz się będzie dobrze sprzedawał, który teraz się będzie podobał, tylko gramy to, co nam daje mega zarąbistą zajawkę na scenie. I innym też się to podoba.
A, a ja piszę o swoich niespełnionych miłościach i dlatego wychodzi to naturalnie. I każdy tam znajdzie coś dla siebie.
Okej, i czy macie jakieś ostatnie słowo dla waszych fanów i słuchaczy Radia Egida?
Tak, kupujcie jak najwięcej t-shirtów, bo w innym wypadku, jak jedziemy na trasę po Europie między wrześniem We wrześniu, to nie będziemy mieli na wachę, żeby wrócić i nie zagramy więcej w Polsce.
Tak mi się wydaje właśnie, że to jest to.
Będziemy, zbier- będziemy zbierać truskawki, a truskawki są w czerwcu, wobec czego będziemy tam czekać do czerwca.
Pomóżcie nam!
<laughs> Tak.
E, przychodźcie na koncerty wirefall teraz, bo na wiosnę, na jesień będzie drożej.
O, inflacja!
I przede wszystkim przychodźcie na koncerty nie, nie tych, e, nie, nie, nieznanych, tylko e, independent. What's, what's, what's independent po polsku?
Na nasze po prostu, na
Nie, po,
Na nasze,
nasze niech
e,
na, przychodźcie, wspierajcie niezależnych artystów, nie ładujcie po prostu pieniędzy w tych mol, w ten moloch, który robi cały czas to samo.
Any last words to fans of Wirefall and of course listeners of Radio Egida?
Support your local bands and your local artists. Join to concerts, and if you enjoy the music and the show, buy some merch is the way to support directly your artists.
Myślę, że wszystko już zostało tutaj zdecydowanie wypowiedziane. Proszę Państwa, e, to był przed Wami zespół Wirefall prosto z krakowskiego klubu Żaczek. Kupujcie bilety na ich tegoroczną trasę, ponieważ jest to tego zdecydowanie warte. E, ja nazywam się Przemysław mau5son Jelonek, a to byli...
Wirefall! Wirefall! Wirefall!
Wirefale.
Wirefall.
Dziękujemy serdecznie i do usłyszenia.